Witam serdecznie. W ramach dzisiejszych zajęć chciałam zaproponować wykonanie zabawki dla kota. Będzie nam do tego potrzebne będą nam nożyczki, jakaś włóczka bądź sznurki i dowolny patyczek. Możemy sobie znaleźć jakiś na dworze. Zaczniemy od przywiązania kawałku sznurka bądź jakiejś grubszej włóczki, ja mam akurat grubszą włóczkę, do końca patyka. Zrobimy z tego taką wędkę dla kota. Możemy sobie to dobrze przywiązać, żeby nam się odpowiednio trzymało na węzełek. Nadmiar włóczki obcinamy. Pozostawiamy sobie taki, powiedzmy, kawałeczek i obcinamy nadmiar. Powstała nam taka wędka. Teraz zrobimy taki pomponik troszkę. Możemy nawijać sobie go na palce. Nawijamy wielokrotnie, aż będziemy miały grubą, nawinięte dużo włóczki, żeby ta nasza zabawka była fajniejsza. No, myślę, że wystarczy. Obcinamy sobie trochę dłuższą tą włóczkę i teraz końcówką zawiązujemy tutaj końcóweczkę. Zrobimy taki dzwoneczek z tego, żeby nam się trzymało. I z drugiej strony, nie tej, gdzie zawiązałyśmy, tylko z drugiej strony, przecinamy wszystkie włóczki. Mamy teraz coś takiego. Możemy sobie to jeszcze zawiązać. Bierzemy kawałek jeszcze włóczki i zawiążemy sobie tutaj, żeby powstał nam taki frędzelek. Obwiążemy tutaj główkę.
Też zawiązujemy to mocniej na węzeł. Damy tutaj o, może 3 razy, żeby nam się to nie rozwiązało szybko. Jeżeli mamy dłuższą włóczkę, przycinamy sobie ją. Ten koniec, którą zawiązałyśmy, zostawiamy. Tutaj przycinamy. Mamy taki dzwoneczek. I teraz dowiązujemy go do końcówki naszej wędki. Nadmiar włóczek, którymi wiązałyśmy, o, możemy jeszcze raz przewiązać dla pewności, i nadmiar odcinamy. I oto nasza super wędka na kota gotowa. Gwarantuję, że kot oszaleje z radości. Dziękuję i pozdrawiam serdecznie.